Ona miała dziesięć lat, teraz oglądam świat za krat. Chciałem dobrać się do maj i wmawiam, że to za.
W dzisiejszym odcinku...
M P trzy H D.
Zamk zamknij mordę. W dzisiejszym odcinku zobaczycie...
Na pewno jakaś patologia będzie.
Zamk zamknij mordę. W dzisiejszym odcinku, kurwa, witajcie widzowie. Ten śmieć mi cały czas przerywa, ale już mi to nie obchodzi. Się go wytnie.
Coca-Cola to gówno, kupujcie Pepsi. No.
To też się wytnie.
<laughs> Nie, naprawdę nie.
Wszystko się...
Ała, masz rzeczywiście. Nie, kupiłem Coca-Colę, to takie gówno jakieś, ale butelka
Dalej, kocham Coca-Colę.
Pepsi lepsze, kurwa tam.
Chuj ci w dupę, kurwa, już się z tobą nie zadaję.
No i... <laughs>
Tylko, tylko Coca-Cola.
No.
A nie ta kurwa tania podróbka z Niemiec.
Pepsi jest niemieckie?
Nie.
O kurwa.
Nie jest. Dobra. Chuja w dupę nie masz?
Co to się tam teraz tych bednarków się słucha, to?
Narko. Co? Nie.
Z czego, z czego się teraz słucha, kurwa, za jakiś, kurwa, ty, kurwa, czego, kurwa?
Stuu.
Stuu się słucha?
Łupa, łupa, pingwin staj.
No, to, to słuchałem.
Mój ulubiony kawałek.
Dzisiaj to odkryłem, no.
Ja to zawsze, ja to zawsze o tym wiedziałem. On to nagrał w dwa tysiące czternastym, już był przyszykowany.
No.
On wiedział, zanim wszyscy wiedzieli.
Ja pierdolę, no chyba logiczne. <laughs> Lubię numer dwanaście, to moja szczęśliwa liczba.
Lubię, lubię trzynastki. I tylko liczbę.
Lubię dwanaście. Tylko liczbę, co?
Trzy.
YouTube administration, please blockade this channel because it's... Uh, uh, kurwa, chuj.
Jaki debil mi to jebnął. Ona miała dziesięć lat.
Przeruchałem cały świat.
Ej, nie tylko on, ja też.
<laughs> Nie. To jeszcze miliona wyświetleń nie ma, to się dziwię, no.
Wypierdolę. To jest, to jest, powiem tak, odkryłeś, chciałeś odkryć srebrno, odkryłeś złoto.
Śrubownica, kurwa!
Chuja dostaniecie. Nie był was pies.
Ona miała dziesięć lat.
Przestań.
O, ty świrze. Kurwa, bo te zielone mnie biją.
Najlepsze kurwa sformułowanie. Te zielone mnie biją.
Nie, oddawaj ślupa.
Tylko robić te wyzwania dosyć, nie?
Wyzwania? Nagrody darmowe? Co?
No.
Gdzie?
No, są wyzwania.
Kurwa, bo się czułość zmieniła. Jak się wchodzi w tę pierdoloną mapę?
Dzieciaki, mam kanał milionowy. Dzieci biegną, żeby się przed mym sercem schować, ale chcę je upolować. I pandoregate. Już chyba jestem skończony, straciłem sławę. W sumie nie jestem przejęty, o nie tym razem. Mam tylko jeden cel obrany,
Nie miałem dziesięciu, miałem pięć.
No. To?
<laughs>
Nawet Stuu, kurwa. Ja pierdolę.
Jestem, jestem youtuberem, przykro mi, natury nie oszukasz.
Gin ty kurwa niemiecka.
Jak powiedział Polak przy Adolfie Hitlerze.
Łopa pedo style. Pedo style. Łop, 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 łop. Łopa pedo style.
A kysz ty. You are ci Bartonie.
Pedo style. Łop, łop, łop.
No.
Chyba uleczyłem dawno.
Funky Steel mnie bił, pomóż.
Chuja widzę w tej rozdzielczości.
Mi kurwa, kolejny kryształ mi się zrespił na mordzie.
Jest jebnięty. Łop, łop, łop. Łopa pedo style.
Wal ten kryształ, wal, shift.
Ja pierdalam jak z tego.
Jak ci stary chyba, bo starego nikt nie napierdoli.
Ten płatno zrobił.
Nie, nie zrobił.
Fiverr tylko.
Jak tam bomba wpisujesz na YouTube i tyle, masz wszystkie odcinki co do Jojoty.
Hmm. To już jest boss boss czy o chuj chuj?
Nie. Kurwa.
O,
Ona miała dziesięć lat, teraz oglądam świat za krat.
Jak, już wiem chyba jak nazwać ten odcinek.
Chciałem dobrać się do maj i wmawiam, że to za.
Ona miała dziesięć lat. Wielkie jest kurwa zdjęcie stuu. Wtedy ty będą świętej panie, kurwa, można do tysiaka dobije. Kurwa. Będzie...
Stuu ich z papa. <laughs>
Nowe głosówki na stuu. Kurwa. Jakby świetnie byłoby, ja pierdolę. Ja bym kurwa lincz dostał na Twitterze, żeby mi tam kurwa ludzie zjedli, więc lepiej nie.
No stary, ja kurwa.
To jest boss jakiś, u. Tomigun.
Pierdalać, zajebać i uciekać. O kurwa.
Skąd masz moje... Skąd...
Wyjebało mnie coś, no.
Skąd... Od razu cię w następnej rundzie powinno.
No za minutę trzydzieści, no. Ktoś mi podpierdolił to mi gonora, już chciałem go podpierdolić.
Właśnie, kurwa, nie zdążyłeś.
Ty masz łuk jakiś, kurwa, pewnie ukradłeś skądś. Skąd go ukradłeś, no?
A to już nie, twoi, nie twoja sprawa.
A, kurwa.
Zachwalał w mordę zwalał.
Zachęcił skądś, kurwa, podpierdolił pewnie, no.
Pił mi dał za milczenie.
A, stuu to dupy dał, kurwa, no.
<laughs> Dla trzynastolatki.
No. I jestem hardcorem.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu ten... Panie!
Nie weszłeś. Nie weszłeś.
Jesteś gównem.
Polować. I Pandora Gate. Już
Zamroził mnie skurwysyn.
straciłem sławę. W sumie nie jestem przejęty, o nie tym razem. Mam tylko jeden cel obrany, chcę trzynastkę mieć. Chyba o tym wiesz. Do
Ona miała dzisiaj.
To jest ten już o tym dziesięciu lat.
No to fajne, podoba mi się.
Fajne może być kurwa dwunastolatka dla niektórych.
No, mówię.
Nie dla wszystkich.
Tylko dla stuu. Pamiętasz, jak to działało? Trzeba było się ustawić w pierdolonym jakimś kółku przyjaźni i napierdalać ze wszystkiego, co było.
Ku, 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 skanu.
Kółko kubicy.
Ku, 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 skanu. Będziemy palić czarnych, co?
No właśnie.
Nieważne. YouTube kocha te rzeczy.
No wiem.
Dopóki nie mam mowy nienawiści, to wszystko jest okej.
I palić wstrętnych, nie ma mowy nienawiści. Ja pierdolę.
<laughs> Dławi się dymem. Albo co z...
Co to jest? Pistolet taktyczny. Idę, kurwa. O, żeś kurwa. O ty śmieciu pierdolona, dawaj to.
Bossa mamy!
Co to robi? Jebać bota!
Boss!
Ej, have a boss problem! Ta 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 łatwo w chuj!
No, pierdoleć z karabinku!
Patrz co robię, patrz co robię.
Jak kubica!
O kurwa!
To szybko pójdzie.
Jasny chuj! Ona miała dziś.
Przestań z dziesięcioma latami. Jakbyś miał dziesięć lat, też byś pewnie leciał na stuu.
Jebać stuu, kurwę!
Zostaw go w spokoju.
Napierdalam jak kubica na ręcznym.
Jak stuu na ręcznym, co? Nie. Ten odcinek będzie czarniejszy.
Tak, kurwa.
Ten będzie odcinek czarniejszy niż kurwa cokolwiek. Niż murzyn w, Poz niż murzyn w Poznaniu.
Podpierdolę.
O, śmieciu zafejdany, kurwa. Czemu ciebie jeszcze nie jebnął?
Nie wiem, bo jest czarny.
Też musisz trochę pocierpieć.
Nie muszę.
Kiedyś był trudniejszy.
Nie. Kiedyś robiliśmy to we dwójkę, pamiętasz?
A no tak.
I potem i znów będziemy zaraz robić we dwójkę w sumie.
No i łatwo w chuj.
No.
Ile expa?
Nie aż tak dużo.
osiemdziesiąt koła? No.
Ona miała dziesięć lat.
Ona miała dziesięć lat, teraz oglądam świat za krat. Chciałem dobrać się do maj i wmawiam, że to za.